Cześć, ja jestem Maciek, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest y, pierwsza część y, Zapytaj Maciusia. Pierwsza, dokładnie pierwsza, sobie tu wezmę karteczkę. Y, I tak, pierwsza część Zapytaj Maciusia. Y, czekajcie, o tak będzie lepiej. Pierwsza część Zapytaj Maciusia i dostał, i pod tym filmem nie było żadnego komentarza, były komentarze, ale nie było żadnego pytania. Moi drodzy, naprawdę się troszkę na was zawiodłem, bo mam, bo mam nadzieję, że potem już będą. I tu mamy pytanie od, pytania, dziesięć pytań od Jacoba Play, bo on mi wysłał, co może on mi wysłał przesyłkę i tam w tej przesyłce były ten, były pytania, także je wykorzystamy i po tym filmem bardzo i to bardzo i to bardzo i to bardzo i jeszcze raz i to bardzo chcę was prosić o zostawienie pytania, subskrypcji i łapki w górę. Nie ma co przedłużać, zaczynamy. Także yy, moi drodzy, pierwsze pytanie od Jacoba i ulubiony kolor. Mój ulubiony kolor to pomarańczowy, ulubiony serial yy, lub film Harry Potter. Mm, ulubione zwierzę, nie ma ulubionego zwierzęcia, także na to pytanie nie odpowiem. Ulubione jedzenie. Yy, lubię bardzo spaghetti, chociaż teraz chodzę trochę tak na siłkę, więc yy, spaghetti, no mogę je zjeść, ale no, jest trochę tamtego. Yy, masz dziewczynę? Miałem dziewczynę. Kiedy czterdzieści subskrypcji? No, brakuje mi pięć subskrypcji do czterdziestu subskrypcji, także mam nadzieję, że wbijemy i na czterdzieści subskrypcji robimy specjal. Kiedy pierwsze tysiąc subów? Jak będziecie wbijali, to będziemy mieli pierwsze tysiąc subów i mam nadzieję, że do tego dążymy. Kiedy pierwsze milion subów? O tym nawet nie marzę, bo to nie ma bata, żeby się spełniło. Yy, yy, jak się masz? Ja się mam wspaniale, bo jeszcze to nagrywam w dniu moich urodzin. Yy, yy, wanna czy prysznic? Moi drodzy, ja wolę prysznic, bo do wanny się wchodzi. Znaczy ja tak robię. Wchodzę, trochę czekam w tej cieplutkiej wodzie. No i tak potem się myję, no i wychodzę, nie? I myję oczywiście zęby, żeby nie było. Jeszcze, moi drodzy, przepraszam, jeszcze, moi drodzy, chciałbym wam jedną rzecz pokazać, co dostałem od mojego brata na moje urodziny. Ja wam, ja, ja po to idę i się, i się widzimy.
Dum, da, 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 dum. Dum, da, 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 dum. Dum, da, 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 dum. Harry Potter i Przeklęte dziecko, moi drodzy. Najnowsza część Harry'ego Pottera. Na pewno ją będę czytał. To jest oczywiście cytat. No to otworzę wam tu i zobaczycie sobie tutaj. Mm, tutaj na przykład pisze e, Hermiona i tu co ona mówi. Co ona mówi. I to tak wygląda. Mi się wydaje, że mi się to będzie lepiej czytało. No i na pewno Harry Potter i Przeklęte Dziecko, część pierwsza i druga na podstawie or- oryginalnej opowieści J K Rowling. Yy, powiem tak, słyszałem takie pogłoski, że J K Rowling tego nie napisała, tylko pom- pomysły w jej głowie się narodziły, a tak na papier przelał je ktoś inny. Słyszałem takie pogłoski. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i jak zostawicie dziesięć łapek pod tym filmem, to widzimy się już w kolejnym odcinku. Także mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję, bo na czterdzieści subskrypcji specjal i dziesięć łapek w górę. Pozdrawiam was.